Cześć, witajcie, witam Was na kanale Dla Gentlemana. Ja nazywam się Karol. Jak wiecie, tydzień temu wystartowaliśmy z miniserią poradników, jak używać poszczególne typy pomad. Mieliśmy już pomady wodne typu gel type, a dziś przyszła pora na pomady na bazie wosków, czyli pomady woskowe. Tak naprawdę od tych pomad, od tych produktów e, wszystko się zaczęło, jeśli chodzi o pomady ogólnie przyjęte na rynku. Historia niektórych marek sięga nawet i lat dwudziestych dwudziestego wieku, e, czasów wojny, czasów po wojnie, lata pięćdziesiąte, sześćdziesiąte. E, Rockabilly i Elephant, Elvis Presley tworzył swoje niezapomniane fryzury na pomady woskowe, także nie ukrywam, chciałbym oddać im swego rodzaju hołd, ponieważ lubię te produkty i lubię z nich korzystać, ale w odpowiednich e, sytuacjach, w odpowiednich porach roku. I dzisiaj przytoczę Wam te sytuacje, jak z nich korzystać, em, jakie triki stosować i kiedy bardziej opłaca się użyć pomadę woskową, a kiedy bardziej wodną. Także nie owijając dłużej w bawełnę, jak już wspominałem na początku, jestem Karol, a Wy jesteście na kanale Dla Gentlemana. Pierwsza porada, jeśli chodzi o woski. Zaopatrz się w degreaser, czyli zmywacz wosków lub odżywkę. Jak wiemy, wosk i woda to nie za dobre połączenie. Raczej woda nie zmyje wosku, chyba że tak jak przy lanolinie wchłonie pięćdziesiąt procent, że tak powiem, objętości wody. Wtedy można, że tak powiem, zwrócić uwagę na zmywalność, lecz ogólnie rzecz biorąc przyjmijmy to, że musimy stosować wszelkiego rodzaju specjalistyczne szampony bądź odżywki. Nie ukrywam, że te szampony typu Reuzel Degreaser, ja go tak nazywam, tak, czyli zmywacz wosków, składnikowo jest bardzo silnie obciążający i zmywający wszelkie sebum i ochronę z włosów, także ich trzeba używać rzadziej. Lepiej zaopatrzyć się w odżywkę i zmywać woski odżywkami. Wtedy na pewno będziemy mieć pewność, że te włosy będą i odżywione, i ten wosk będzie zmyty. Porada numer dwa. Chcesz budować objętość? Nałóż prestyler. Może to zabrzmi troszkę intrygująco, ale znalazłem pewien trik, aby włosy po użyciu wosków nie klapały nam tak w dół, nie oklapywały nam tak w dół, no bo jak wiadomo, wosk obciąża, sama waga wosku obciąża włosy i ciężko jest czasami budować fryzury z objętością. Ale ja znalazłem na to mały trik. Po prysznicu, po przesuszeniu lekko włosów nakładam glinkę, która jak wiadomo z reguły jest produktem, który buduje nam objętość. Suszę włosy z lekkim dziabem glinki, nadaję im objętości i wtedy finalnie jako post i taper tak zwany, czyli na wykończenie fryzury, nakładam Lekki wosk bądź medium wosk, tak, czyli średni chwyt, aby utrzymać tą fryzurę. Wtedy daje nam to efekt takiej właśnie luźnej fryzury, jaką mam dzisiaj, ponieważ na em, prestyler użyłem Anti-Gravity od Lockhartsa, a na wykończenie dałem różową świnię i, że tak powiem, nie ma takiego mocnego efektu przetłuszczenia. Porada numer trzy. Dobrze rozgrzewaj pomadę woskową w dłoniach. Bardzo dobrze rozgrzewaj pomadę woskową w dłoniach. Jak wiadomo, ciepło działa na wiele substancji, to i przy stylizacji włosów i pomadach woskowych się przyda. Jeśli nałożymy pomadę na dłoń, bardzo mocno ją rozcierajmy. Ja mam taką technikę, iż składam ręce, rozcieram je e, jakby w tak okrężnie i później tą pomadę rozcieram po dłoni, po palcach. E, sprawi to, że ta pomada zmieni się w bardzo dobrze rozprowadzoną substancję, która elegancko nam będzie wchodzić i gładko we włosy. Nie będzie ciągnąć, nie będzie szarpać, nie będziemy mieć problemu również z wykończeniem, grzebieniem włosów. Także pamiętajcie o tym, to jest moim zdaniem jedna z najważniejszych porad do pomad woskowych. Dobrze rozgrzewajcie ją w dłoni. Ja rozgrzewam pomady woskowe nieraz i dziesięć piętnaście sekund w dłoniach, rozcieram je i dopiero wprowadzam je we włosy. Także trzecia rada, pamiętajcie, dobrze rozgrzewajcie. To będzie czwóreczka i ona jest taka, że tak powiem, porada, e, uwaga, obserwacja. Stylizuj włosy grzebieniem, nie palcami. Ale jeśli używam samego wosku, czystego wosku, czystej pomady woskowej na włosy, stylizuję je grzebieniem. Najlepiej z szerokim zębem, żeby też troszkę zostawić luzu i żeby te włosy nie zostały wyrywane. Jeśli chcesz ciasnego slika, oczywiście bierzesz ciasny grzebień z ciasnym zębem. Jeśli a, robię włosy tak, jak Wam wcześniej wspomniałem, czyli daję prestyler w postaci glinki i na to idzie wosk, mogę sobie spokojnie przeczesywać em, rękoma, ponieważ nie zostaje tłusty em, film na dłoniach. Przy stylizacji na przykład Rüselem Pink, czyli, czyli tym różową świnią, maksymalnie, czyli jeden dziab, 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 takie trzy mniejsze dziaby, wtedy te włosy zostają naprawdę tłuste i zapominając się, przejeżdżając dłonią po włosach, będziecie mieli tłusty film na dłoniach, a jak wiadomo później gdzieś idąc do pracy, witając się z kimś, może być to lekko niekomfortowe dla Was. Także trzymajcie się tej rady, na pewno będzie ok. Piąteczka. Po nałożeniu pomady użyj suszarki. No, paradoksalnie, przed chwilą mówiłem o y, nieużywaniu ciepłego powietrza, ale tutaj, jeśli chodzi o suszarkę, nie mówię o ciepłym powietrzu, mówię o zimnym. Woski mają tendencję do zastygania czy łapania, chwytania w zimnym powietrzu. Po finale, już po ustylizowaniu fryzury, wystylizowaniu fryzury, weźmy suszarkę.
zimne powietrze i z daleka na około dziesięć, piętnaście, dwadzieścia sekund puśćmy to zimne powietrze na włosy, aby te woski zaczęły nam łapać i wiązać włosy. Wtedy, uwierzcie mi, po kilkudziesięciu nawet minutach ta fryzura już będzie lepiej utrwalona, niż byśmy wyszli bez przelecenia, że tak powiem, tych włosów zimnym powietrzem. No wiecie, tutaj przy woskach, jak widzicie, fizyka nam bardzo pomaga i ciepłe powietrze przy rozgrzewaniu, i zimne przy utrwalaniu. Także warto pamiętać o tym, bo to zimne powietrze bardzo nam pomoże. I porada numer sześć. Zaopatrz się w woski na zimę. Pomady woskowe są lepszym produktem pod czapki. I jak wiadomo, zimą warto nosić czapeczkę, jak to mamusia mówiła, ponieważ no, lepiej wydać na pomady niż na antybiotyki. Pomada woskowa jest lepiej restylizującym się produktem niż pomady wodne. Tak? Pomada wodna klasyczna, żel type, zasycha w skorupę i ta skorupa nam się może, że tak powiem, rozlecieć po założeniu czapki. Pomady woskowe mają tą przewagę, że jeżeli założymy czapkę, pójdziemy do pracy czy do szkoły, zdejmiemy ją, jesteśmy w stanie nadać włosom tego samego efektu, jaki mieliśmy przy wychodzeniu z domu i przy finalnej stylizacji fryzury przed nałożeniem czapki. Także warto używać pomad woskowych zimą. To było sześć porad, które chciałem Wam przekazać, aby łatwiej Wam się pracowało z tymi produktami. Jak wiadomo, woski same w sobie, pomady woskowe, nie są łatwymi produktami, ale zaczynajcie swoją przygodę od produktów prostszych z wosków niż tych trudniejszych. Prospector's Crude Oil, Roozzle Pink, czyli różowy, różowa świnia, Uppercut Monster Hold. To tylko niektóre z tych, które polecam na początek i na początek zabawy z woskami. Na pewno spędzicie troszkę więcej czasu w łazience, troszkę więcej czasu na stylizacji włosów, bo woski, do wosków potrzeba cierpliwości. Ja nie ukrywam, że przy tych pomadach nauczyłem się troszkę lepiej stylizować włosy i na pewno to, jak się nauczycie stylizować włosy na woskach, wpłynie na szybkość stylizacji włosów przy pomadach woskowych, ponieważ jak już wiadomo, im trudniej na treningu, tym łatwiej na zawodach, więc trenujcie jak najwięcej, wybierajcie produkty proste, działajcie, bawcie się, bo o to w tym wszystkim chodzi. I pamiętajcie, nie zrażajcie się do wosków, ponieważ są to bardzo fajne, poczciwe pomady, które dają bardzo eleganckie i spektakularne efekty na włosach. Kończąc już film i zapraszając Was na mini porady, poradnik, jeśli chodzi o kleje. W następnym tygodniu będzie poradnik o glinkach, o klejach. Postaram się zebrać kilka porad, nie będzie ich może tak dużo, bo jakby nie patrząc, te wszystkie, które do tej pory już wymieniłem, możecie stosować przy wszystkich pomadach. Testujcie, mieszajcie, obserwujcie, bądźcie ciekawi, to jest najważniejsze. A metodą prób i błędów zawsze często, gęsto dochodzi się do e, niesamowitych efektów, jeśli chodzi o pomady, uwierzcie mi. E, no cóż, e, ja Wam za dzisiaj dziękuję.
Będzie więcej poradników, będzie więcej, że tak powiem, filmów tego typu. Recenzje oczywiście też. Za jakiś czas zabieram się za recenzję produktów do brody i będę też je wrzucał na kanał. Dzięki za dzisiaj. Bardzo trzymajcie się cieplutko. Ja nazywam się Karol, wy byliście na kanale Dla Gentlemana. Jak zwykle, na razie, cześć, do zobaczenia i pa!